Siemano kolano widzowie, dziś będzie taki spokojniejszy odcinek, ponieważ ostatnio tyle się dzieje na Wojanowicach, że musimy troszeczkę złapać oddech, co nie? Troszeczkę nie myśleć o tym, co się dzieje, bo z tego co widzicie, no... Palion ma soja z Nubem, Nubek e, tam coś kręci, wydaje mi się, że domek został zniszczony przez Nubka, e, bo tak za bardzo mnie chce w to, e, jakby wiecie, wkopać. No ale nikt mi nie wierzy, więc nie mam co tutaj e, do gadania, nie mam, no po prostu posprzątam Wojanowice, o, tyle mogę zrobić, o, posprzątamy Wojanowice z tego śniegu e, i ogólnie troszeczkę ogarniemy je, ponieważ jak widzicie tutaj jest bardzo ciężko z tym oświetleniem, spójrzcie, na przykład tutaj te lampy mega mało dają, naprawdę, to jest coś na zasadzie, e, co chwilę tutaj pojawiały się jakieś e, zombiaki, co chwilę jakieś szkielety, creepery i ja już mam dość, ja już mam dość, dlatego pójdziemy sobie po pochodnie e, i sobie to ładnie tutaj ogarniemy. Pochodnie mamy, więc można sobie spokojnie teraz tutaj oświetlać to, co zepsujemy. Tak, sprzątanie Wojanowic, luźny odcinek, widzowie, czasem takie są właśnie potrzebne, żeby właśnie, jak już mówiłem wcześniej, ten oddech sobie wziąć i uspokoić się trochę, bo, bo nie ukrywam, zestresowała mnie obecna sytuacja, wszyscy mnie oskarżają, jest, a wszystko tutaj niszczę, no i zamiast to posprzątać, to ja to wszystko poniszczę. Patrzcie, tutaj zrobiłem sobie więcej miejsca na te śnieżki, pyk, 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 okej. No i niestety tutaj ten e, cobblestone będzie brzydki. No, no cóż, nic na to nie poradzę. Tutaj jest skrzynia, nadal nie została rozwiązana zagadka, co oznaczały te kolory, zielony i czarny. Możliwe, że to był jakiś troll Paliona albo coś w tym stylu, ale Palion się do tego na, o, na końcu nie przyznał, więc nie ma tutaj pewności. Tak czy siak sprawa została nierozwiązana i dalej nic nie wiemy e, na ten temat, co tutaj właściwie to robią. A nie! Czemu ja niszczę? Czemu ja to bezczelnie niszczę? No dramat po prostu, widzowie. Teraz ten cobblestone tutaj będzie brzydki. O, dobra, mam za szybki kill off po prostu, wiecie? Za szybki kill off i on nie pomaga. Wydawać mi się mogło, że ej, kto narzeka na za szybki kill off? Przecież to właśnie super, jak masz szybki kill off. No, hmm, nie w tym przypadku, mordo. No bo w tym przypadku to fajnie byłoby mieć coś wolniejszego, na przykład taki dirtowy kill off. E, nubka. Hmm. Nubek to dzban. Nubek nas chce wrobić w jakiś mały przekręt. Przekręt nuba, wydaje mi się. To jest, to jest oficjalnie największy przekręt nuba. Coś, co teraz Nubek kombinuje. O, no i tutaj wszędzie postawimy te pochodnie, no bo już mam dość szczerze z tymi wszystkimi zombiakami bawić się na Wojanowicach co chwilę. Co chwilę jakieś zombiaki rozwalam, co nie? No mega słabo. Dlatego fajnie, że jest noc. Dzięki temu widać, um, gdzie tutaj e, jest, gdzie powinno być to bardziej oświetlone. Niestety noc powoli się kończy, więc dobrze byłoby tutaj to oświetlić jeszcze zanim ta noc będzie. No ale nie wiem, czy się wyrobimy. Słuchajcie, jest taka trochę, spójrzcie, zaćmienie lekkiego księżyca. Dobra, pyk, pyk. Ogólnie na serwerze jest nawet Palion i Nubek.
Hmm, ciekawe co oni mogą razem robić. Pewnie jakieś, nie wiem, jakieś swoje plany na, na wojnę robią. Hmm, hmm, bo coś mi się wydaje, że to nie skończy się dobrze, jeżeli Nubek będzie tak podjudzał Paliona, a potem jeszcze mnie. Wydaje mi się, że tutaj może się skończyć to czymś złym. Ale my dzisiaj tylko sobie rozwalamy Dirta. Nie, co ja gadam Dirta, no widzicie jak mi to na banie wchodzi. Tak mi to na banie wchodzi, że cały czas myślę o Dircie. Rozwalamy sobie tutaj te mm, lampy i robimy porządek po e, zimie. No bo jednak już zima praktycznie się kończy, już jest coraz mniejsza szansa na to, że tego śniegu, e, że ten śnieg jeszcze zobaczymy. Może jeszcze raz to zobaczymy. Na przykład wczoraj jak jechałem autem, to leciał, no, leciał, padał deszcz ze śniegiem, więc no było nieźle, ale to nadal taka, wiecie, na, po, na dworze brzydka pogoda, jak tak jest połączony deszcz ze śniegiem, to wtedy jest tak brzydko po prostu. E, lepiej jak jest sam śnieg i jest pogoda na minusie, to wtedy ten śnieg chociaż zostaje, co nie? A tak to się robi bryja, jak to się mówi, bryja. Dobra, pyk, pyk. No może mam plan, na samym początku będę stawiał pochodnie. Tych pochodni mam naprawdę dużo, więc powinno starczyć. A dopiero potem e, będę rozwalał śnieg oraz e, te tutaj latarnie. Wiecie dlaczego? Bo pomyślałem. Dlatego, bo pomyślałem. Słuchajcie, przecież pochodnie roztapiają śnieg, więc jak ja, je, ja ich tutaj położę naprawdę całkiem sporo, to będę miał dużo mniej śniegu do rozwalania, przez co mniej zniszczę łopatę, a dodatkowo mniej prawdopodobnie będę miał rozwalonego dirta naokoło, bo ta łopata jest na tyle silna, że rozwala przy okazji dirta. Dobra, tutaj wszędzie te pochodnie kładziemy. Patrzcie. Domek rozwalony Paliona. Dramat nad dramatami. To wywołało oburzenie u nas na Wojanowicach. No i nie wiadomo, jakie będą tego skutki. Nie wiadomo, co to spowoduje dalej. To jest piesek, który się nie nazywa. Piesek bezimienny. Trzeba go nazwać. Piesek bezimienny. Dobra, pyk, pyk, tutaj. Ej, idzie nam całkiem sprawnie, słuchajcie. Już pięć minut, a my mamy naprawdę sporą część Wojanowic ogarniętą. No tutaj najczęściej jakieś właśnie zombiaki się respiły i mnie to, no, denerwowało. Ale już się robi niestety jasno, więc no sobie tutaj nie popatrzymy, gdzie powinna być jeszcze jakaś pochodnia, bo nie będziemy tego widzieć. Dobra, rozwalimy jeszcze te tutaj latarnie. No te latarnie naprawdę słabo, słabo dają oświetlenia, więc dobrze, że już się ich pozbędziemy. Teraz na ich miejsce kładziemy pochodnie. Pyk, pyk, pyk. Dziękuję bardzo. A, tutaj już była pochodnia, widzicie? Okej. O, w tym miejscu akurat można zniszczyć e, śnieg, to się nic nie stanie, słuchajcie, bo jest to jednak twardy budulec i nie zepsujemy dirta, ale najgorzej będzie śnieg e, niszczyć właśnie w tym miejscu, spójrzcie. No cały czas będzie to wypadało. Więc jak widzicie, dajcie znać, <laughs> dzisiaj taki luźny odcinek, dajcie znać, czy czasem takie luźne odcinki e, wam się podobają, jak po prostu sobie coś robimy i gadamy, co nie? Na przykład na e, obecne tematy, które się dzieją na Wojanowicach, bo to cały czas coś nowego się e, dzieje, cały czas coś nowego e, ktoś robi, ktoś tutaj komuś zniszczył dom, ktoś zrobił to, drama, wielka drama, drama z nubem.
No, od kilku normalnie lat ciągle coś na Wojanowicach się dzieje, więc z jednej strony się cieszę, że cały czas jest o czym nagrywać, prawda? Ale z drugiej, no taki czasem chill właśnie się przydaje, nie? Żeby sobie tutaj e, postawić pochodnie czy coś ogarnąć. Właśnie, ja bym chciał pocisnąć z tym, e, z tym takim roleplayem, dokończyć tamtą część Wojanowic. Widzicie tam, gdzie jest McDonald's, e, Apple Store, bo to było bardzo fajnie, mi się nagrywało te filmy z tego. Czy, czy ja tutaj widziałem gdzieś Paliona? Mam zwidy, mam zwidy, widziałem gdzieś Paliona. E, no mega fajnie się to e, nagrywa też, jak właśnie tam sobie w Macu siedzimy, coś robimy, takie właśnie filmy e, akcji, takie no przy, przyjazne filmy. Więc chciałbym do tego wrócić, chciałbym już w końcu zrobić ten cały e, roleplay tam, bo tak to nazywamy, jakby roleplay, żeby tam był. E, no tylko teraz znowu to zastopowało przez to, co się obecnie dzieje, czyli przez tą całą wojnę. E, ej, słyszałem... Słyszałem fajerwerkę. Oni tutaj gdzieś latają, słuchajcie. Oni gdzieś tutaj latają. Znowu robią jakiś, jakiś przypał tutaj. Dobrze, że wziąłem tyle pochodni, bo naprawdę dużo tych pochodni mi tutaj oświetlanie Wojanowic zjada. No jednak Wojanowice są przeogromne. Są tak duże, że w niektórych miejscach mm, tutaj na świecie mam lagi, jak sobie gdzieś przechodzę. Już po prostu Minecraft nie wyrabia, save, na którym e, Wojanowice mamy, już nie wyrabia ten nasz świat. I słuchajcie, czasami właśnie coś tutaj przytnie. O, o, widzicie? Przy, o, widzicie? Takie przycięcie tutaj jest lekkie, cyk, cyk. W takich niektórych miejscach, o. Nie wiem dokładnie, jak to naprawić. Próbowałem to naprawić, ale wydaje mi się, że to już Wojanowice są na tyle duże, że to będzie problem. Może kiedyś to naprawimy, kto wie, zobaczymy. Zobaczymy zresztą, co się jeszcze będzie działo na Wojanowicach, bo e, no co chwilę jest coś nowego, co chwilę coś się dzieje. E, więc może to się samo jeszcze naprawi, kto wie, może przyjdzie tutaj e, nie wiadomo jaki on i to będzie przyjazny on. W końcu bym chciał taką postać przyjazną, znaczy przez chwilę Nubek był przyjazną postacią, no ale widzicie, nie, nie potrwało to jakoś mega długo, chociaż Nubek już trochę jest, ale nie potrwało to tak długo, żeby jakoś tym się jeszcze nacieszyć, co nie? Fajnie jakby ten Nubek był jeszcze dłużej taki pozytywny jak kiedyś. Zresztą piszecie nawet cały czas, że chcecie starego, dawnego Nubka, że wy nawet nie do końca sami nie wiecie e, właściwie co teraz zrobić, bo piszecie mi, że albo go wywalić, albo mm, wywalić, ale tylko na sekundkę, na chwilkę, bo wiem, że wy też chcecie Nubka, żeby tutaj był, żeby e, nas rozbawiał i tak dalej, ale nie w takiej formie jak jest obecnie, więc na obecną chwilę du- duża część osób chce Nubka wywalić, ale chciałaby, żeby Nubek wrócił, kiedy w końcu się ogarnie. Więc to jest na takiej zasadzie, że ja też nie wiem, co zrobić, bo jak wywalę teraz Nubka, a okaże się, że Nubek zaraz się ogarnie, to co, co wtedy, nie? Nubek już wtedy nie wróci i już nie będzie śmiesznie. Więc nie chcę też teraz Nubka wywalać, daję mu jeszcze tutaj, wiecie, czas. E, poza tym teraz okazuje się, że Nubek ma soja z Palionem, więc o dziwo z Palionem potrafi być przyjazny, tylko ze mną nie. Nie wiem dlaczego. Może nie wiem, może go boli, że mam więcej łapek w górę od niego, kto wie. No chociaż nie, on ma więcej łapek w górę ode mnie, no hello. Ostatnio jak patrzyliśmy, on miał osiemdziesiąt tysięcy łapek w górę na swoim pierwszym filmie.
Mordeczki! To może nie, może nie zostawiajcie mi łapek w górę, żeby Nubek nie był zazdrosny o łapki w górę. Może niech ma więcej ode mnie. To, to przynajmniej nie będzie świrował, a ja będę miał spokój. Dobra, pyk, pyk, dirciol, tutaj niestety, no, znowu ta łopata. Może ja pójdę sobie po jakąś łopatę taką słabszą, no bo nie wyobrażam sobie tego cały czas zabudowywać, widzicie? Dobra, chodźmy, zróbmy tak, to, to będzie dobry pomysł. Ale jeszcze sprawdźmy, bo słuchajcie, wszędzie pochodnie są już, tak mi się wydaje. To sprawdźmy jeszcze, czy na górze nie ma czasem jakiegoś śniegu, bo wydaje mi się, że coś tutaj chyba było. Nie, nie ma. Słuchajcie, nie ma tutaj śniegu. Okej. No bo jednak pustynia, nie? Śnieg na pustyni? Trochę dziwne. Dobra, chodźmy po jakąś prostą, nubkową łopatę. Siema, świnia Halina! Świnia Halina, słuchajcie, patrzcie, ma mało H P. E, to dlatego, bo Nubek ją walnął ostatnio i to mnie troszeczkę stresuje. Potka regeneracji by się przydała, tak. O dziwo, karmienie świni ziemniakiem nic nie daje. Nie wiem dlaczego. A może jeszcze spróbujemy jeszcze raz. Dobra, nakarmimy świnkę Halinkę naszą kochaną, słodką ziemniaczkiem. Hejka. O! I uwaga. No nie, widzicie? Nadal ma połowę H P. Stresuje mnie to niezmiernie. Wystarczy jeden shot i świnka Halinka umrze. A to byłoby... To byłoby w ogóle, nie wiem, nie, to byłby koniec Wojanowic ewidentnie. Świnka Halinka umierająca, nie, nawet sobie tego nie potrafię wyobrazić. Dobra, mamy, wow, ponad stack latarenek dusz. Jakim cudem mam... A, bo jeszcze nie pozbierałem tamte latarnie. Bo się zastanawiałem, jakim cudem mam tylko stack latarni, a przecież już kilka stacków pochodni wydałem. Dobra, idziemy po tą łopatę, tutaj powinna być. E, o, tutaj mamy taką diaksową. Zwykła diaksowa powinna wystarczyć i weźmy sobie jeszcze kilof jakiś taki prosty. Pyk, okej, dziękuję. Idziemy w takim razie teraz spokojnie sobie rozwalać ten śnieg. Gdzie jest śnieg? Wow, stare Wojanowice, spójrzcie, bez śniegu. No, fajna taka odmiana, to znaczy fajnie było ten śnieg mieć przez chwilę, ale jak już jest długo, to potem troszeczkę przeszkadza i dobrze go jednak teraz zniszczyć. A, ale właśnie też mi się podoba pierwsza zima, taka, pierwszy śnieg na Wojanowicach to był, bo wcześniej, rok temu, były święta na Wojanowicach, ale nie było śniegu, więc słuchajcie widzowie, nie było aż tak świątecznie jak w tym roku. A teraz mi się bardzo podobały obecne święta. I szczerze, no chętnie bym nawet je powtórzył w przyszłym roku. Dobra, widzę, że już tutaj będzie potrzebne, e, będzie potrzebne dużo pochodni, e, bo tutaj nie ma ich rozsianych, więc będzie ciemno. Pyk, pyk. Lepiej więcej pochodni, niż potem użerać się z głupimi zombiakami. To mnie pociesza właśnie, to mnie pociesza, że teraz przynajmniej tych zombiaków będzie mniej i innych jakichś stworów i to się ogarnie. Już dwanaście minut trwa ten odcinek, widzowie, to będzie długi, luźny odcinek, tak mi się wydaje. Bo sporo jeszcze nam z roboty zostało, spójrzcie, tutaj jest, mamy jeszcze bardzo dużo śniegu, a potem jeszcze zniszczyć te latarnie i zastąpić je znowu pochodniami. Sprawdźmy, czy za chwilę będzie może noc. No, w sumie niedługo będzie noc. Dobra, to skupmy się na początku na rozwalaniu tego śniegu, a jak już się zrobi noc, to zajmiemy się... O, siema piesku. Palion, zabierz tego psa. <laughs> Tak się nazywa pies. Palion, zabierz tego psa. Ten pies był tam w środku, w tej naszej tajnej bazie Paliona i Wojana. To jest w ogóle baza, która chyba nie została odkryta. Jeżeli została odkryta, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że chyba nikt jej nie odkrył.
Więc to byłoby ciekawe, żeby tam wznowić tą tajną bazę, tylko na początku Palion musi już nie mieć soja z Nubem, a najlepiej, żebyśmy wszyscy razem mieli soja, a nie, że ktoś nie ma soja czy co. Ale Nubek tak nie chce. Nubek nie chce mieć soja ze mną na przykład, widzicie? Dobra, pyk, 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 ale nam to idzie, spójrzcie, pyk, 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 pyk. I od razu lepiej z taką zbrojką, nie, z, łopatą, nie zbrojką. Pyk. No przecież my byśmy co chwilę musieli tutaj zabudowywać to wszystko. Dobra, pyk, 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 pyk. I jak się ładnie zaczyna robić Wojanowice, wracają do letniego normalnie stylu, co nie? Letnie Wojanowice. Pyk, pyk, okej, pyk. Potrzebuję tej ziemi, okej. Dobra, lecimy. Nie zostało nam już jakoś mega dużo. E, jeszcze tutaj kawałeczek u Paliona, jak widzicie. Pyk, z tej strony. O, najstarsza, nie, nie najstarsza, ale jedna z najstarszych budowli i przy okazji najbardziej nieużywana. Czyli jak ona się nazywała? To jak się nazywa ten sklep? Ja zapomniałem. Jaszczurka. <laughs> Nie, jak on... Zapomniałem, jak się nazywa. Coś... Mm... Zapomniałem, nie wierzę, a nie jest podpisany. Zapomniałem najlepszego, najważniejszego budynku na Wojanowicach, jak się nazywa. No dramat, co nie? Dobra, żal, żal, wstyd mi za siebie. Dobra, pyk, to już mamy ogarnięte. Czy tam jest jakiś śnieg jeszcze? Wydaje mi się, że nie. Okej, tutaj wszędzie jest ładnie. Jeszcze tutaj jeden śnieg widziałem, okej, jeszcze tutaj jest. Tutaj ładnie się też ten śnieg roztopił. Z tego co widzę, mam znacznie mniej tego śniegu do psucia. Dzięki temu, że, że te pochodnie postawiliśmy, to one trochę roztopiły ten śnieg i już mam mniej roboty. To był dobry plan! dwieście I Q. Dobra, pyk, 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 jeszcze tu. O! Widzę gnoma jednego! Gnomie! Patrzcie, oni coś tam... Nie, dobra, oni coś tam... Oni coś tam kombinują. Co oni robią? Widzicie, oni sobie siedzą razem jak najwięksi przyjaciele. Ja też tak chcę. Ja nie, ja muszę szybko skontaktować się z Kati i znowu mieć soja z Kati, bo ja nie mogę tak sam po prostu tutaj być, jak oni tutaj będą się um, dobrze bawić. A, rzucam mnie tymi śnieżkami. Dobra, rzucę go też. Nie jesteśmy razem na tym, na czacie głosowym, więc nie słyszymy się wzajemnie. Oni też nie słyszą, co ja e, gadam. Oni pewnie sami coś sobie gadają. Nie wiem, mam do nich wejść na czat? Nie, pewnie nawet nie będą mnie chcieli. Spadajcie, głupie głupki. Dobra, idę stąd, uciekam. Dostali troszeczkę ze śnieżek, więc git. Dobra, pyk. Zabieramy sobie tutaj e, jeszcze tą... O, patrz jak łopata w ogóle. Już, jeszcze jest połowa łopaty tylko wytrzymałości. Dobra, jak ładnie. Ale ładnie, słuchajcie. Jestem ciekaw, e, co oni tam... O, może zrobimy reakcję na to, co oni mówili teraz, co nie? Bo mm, możliwe, że nagrywają odcinek, to może potem bym zobaczył ten odcinek. Ho, ho. Napiszcie właśnie, czy chcecie więcej reakcji. Ostatnie reakcje na film Nubka, jak jeszcze był normalny, bardzo wam się spodobały i chciałem tego nagrywać więcej. Dobra, cały śnieg praktycznie jest. Oj, znowu nie mam jedzonka.
Więc teraz zajmiemy się latarniami. Tylko tutaj ostatnia część tego śniegu została. Pyk, pyk, pyk. Końcówka, dosłownie końcówka jeszcze przy moim domku. Zrobiłem wszędzie, tylko jeszcze zostało przy moim domku, więc to trzeba poprawić. Oj, tutaj śnieg musi wrócić. Dobra. Tu, czy coś tutaj jeszcze jest? Nie. Dobra, chyba jest git w takim razie. Pyk, jeszcze tutaj. Końcóweczka dosłownie, jeszcze tutaj taka szybka, szybkie przeszycie tego, cyk, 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 cyk. Okej, i teraz zabieramy się za rozwalanie tych e, latarni. Dobra, latarnie, pozbędziemy się was i będzie git. Akurat e, skoro już postawiłem pochodnie, to wystarczy tylko i wyłącznie te latarnie rozwalić, a robi się idealnie noc, więc przy okazji sprawdzimy sobie, czy Wojanowice są dobrze oświetlone, czy będą pojawiały się tu jakieś zombiaki. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie tutaj więcej jakichś wojen robić. Ostatnio dwa razy mi się tutaj zre- zrespiła taka horda zombiaków. Nie wiem dlaczego. Dobra, pyk, pyk. Ale będziemy mieć śniegu, ja nie mogę. Zrobimy własny... <gasps> Zrobimy biom zimowy na Wojanowicach? O ja! Widzowie, to jest genialny pomysł! Biom zimowy na Wojanowicach, taki jeden jakiś, po prostu mały biom zimowy. Taki, żeby był, bo na Wojanowicach mamy właściwie biom e, pustynny. Mamy biom, um, jest ten, nie, nie dżunglowy, jak on się nazywa? Te drzewa są takie tropikalne, o, tropikalny mamy biom. I mamy biom zwykły, więc mamy połączenie trzech biomów na Wojanowicach i może dodamy biom zimowy jako czwarty. A to może na święta przyszłe, co wy na to? Uuu, Wojanowice już mają tyle lat, nice. Dobra, pyk, pyk. Dobra, rozwalamy te pochodnie, w sensie latarnie. Idzie to, idzie to nam nawet całkiem sprawnie, już siedemnaście minut ma ten odcinek, wielkie sprzątanie Wojanowic, to mi się podoba. Takie pogaduszki z widzami, <laughs> moimi ziomkami. Dobra, pyk, tutaj widzę, że już trzeba będzie pochodnie postawić, chociaż mógłbym nie stawiać tej pochodni, to potem Nubek miałby creepery pod swoim domkiem. <laughs> Co wy na to? Nie, no dobra, postawię, bo potem te creepery mogą pójść na resztę Wojanowic. Zresztą spójrzcie, tutaj jest jedna wielka, ogromna dziura. No, trzeba też te dziury potem zakopać, ale to już nie na tym odcinku, tylko może kiedy indziej. Więc cyk, tutaj ostatnie, nie, nie ostatnie, właściwie jesteśmy w takiej połowie drogi, jeśli chodzi o te latarnie. Mamy już e, wszystko praktycznie tutaj poniszczone, tylko jeszcze właśnie latarnie. E, i, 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 i chciałem zrobić trzeci bacon, latarnię, tam, w tamtym miejscu. Znaczy nie teraz, bo teraz mamy wojnę z Nubem, więc ja bym mu tylko pomógł. Ale tak na przyszłość, jakby udało nam się pogodzić, a możliwe, że uda się, no nie no, trzeba będzie się pogodzić, słuchajcie, prędzej czy później. To jakby udało się pogodzić, to właśnie taka super latarnia e, tam by była i wszędzie już na Wojanowicach byłoby wtedy, wiecie, speed i jump dwa, co nie? Żebyśmy mogli sobie szybko biegać i skakać. Dobra, to ja się zajmuję niszczeniem tych tutaj e, pochodni, e, latarni, cały czas mi się to myli e, i widzimy się w sumie, jak już to skończę. O, w tym miejscu widzicie? Dobrze, że, że ta noc jest, dzięki temu widać, w którym miejscu jest ciemniej. Tutaj trochę jest ciemniej i tutaj na pewno by się respiły jakieś potwory, więc szybko tutaj postawimy coś. W ogóle tutaj jest ładne miejsce na wybudowanie jakiegoś budu- budynku.
Tylko tutaj jest latająca wyspa, która trochę przeszkadza i ten domek latający. Ale to można nawet przesunąć latającą wyspę i tutaj wybudować jakiś, nie wiem, może nawet wieżowiec. Chociaż trochę mało jest miejsca na wieżowiec, taki szpi- szpiczasty byłby, taki mały, ale coś tutaj jest jakieś miejsce, co nie? Więc może coś się tutaj kiedyś wybuduje, albo coś niskiego, no bo jednak słuchajcie, tutaj ta wyspa, może nie będziemy jej przenosić, skoro już jest tak długo na Wojanowicach, może zostawimy ją, eee, tylko coś tutaj wybudujemy pod spodem. Nie wiem jeszcze co, jakiś plan może być, może jakaś, nie wiem, sz- nie, szpital, nie, szpital już jest tam poza Wojanowicami, chociaż nie ma szpitalu w Wojanowicach, kiedy czasem jest potrzebny, trzeba lecieć bardzo daleko tam poza Wojanowice, dziwne, co nie? Szpital powinien być blisko, żeby było bezpiecznie. Dobra, patrzcie, ile już tych pochodni nam zostało. No niewiele, niewiele, więc zaraz to kończymy. Pewnie trzeba będzie jeszcze tutaj trochę doświetlić, widzicie? Bo tutaj nie ma żadnej pochodni. Dobra, tutaj e, oświetlamy już tutaj końcówkę. Pyk, pyk, pyk. Ile mamy tych e, latarni? Trzy, trzy staki. No to będziemy mieć trzy i pół pewnie staka. O ja, ostatni stak pochodni. Idealnie starczyło tych pochodni, dobrze, że tyle wziąłem. E, dobra, tutaj ładnie, tutaj jedną dziurę zrobiłem przez przypadek. Troszeczkę tutaj jeszcze latarni leży, ale ogólnie jest bardzo ładnie oświetlone i wydaje mi się, że nigdzie już te zombiaki głupie nie będą się respiły. Okej, czekaj, czy to już ostatnia pochodnia? Nie, w sensie latarnia? Nie, no ile mogę się jeszcze mylić. Dobra, nie, tutaj jeszcze troszkę zostało, ale jesteśmy na dosłownie końcówce, więc oficjalnie zaczynamy wiosnę na Wojanowicach. Wiem, że jeszcze nie ma wiosny ogólnie, jest cały czas zima, ale na Wojanowicach już jest wiosna! Zaczynamy, koniec zimy, zaczynamy wiosnę, jest super. Subskrybujcie kanał, dzięki bardzo za oglądanie, dajcie znać, co myślicie o tym, co tutaj powiedziałem. Ej, Palion! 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 Co on znowu tutaj kombinuje? Dziobaku śmierdzielu, patrz jak dostaniesz z tych. Patrz jak dostaniesz z tych. Ze śnieżek jak dostaniesz. P, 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 p. No patrz jak omija je. Nie jestem w stanie wytrzymać za nim normalnie. P, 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 p. Nie no, nie idzie chyba do mojego domu. Nie, dobra, uciekaj stąd, uciekaj. No, a kysz. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Tutaj też Nubek mnie oto oczy, otoczyli mnie. Otoczyli, co ja mam zrobić? Ej, gonią mnie. Spadajcie stąd. No ty kam... <laughs> Co za debil! Widzieliście jak on ska... <laughs> Co za głupek. <laughs> Ale głupek. O, trafił mnie, trafił. <laughs> Ale głupek. Nubek to jest taki głupek, widzowie. Dobra, kończymy ten odcinek, już mam dość. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Eluwa, <laughs> cześć, pół.